W tym odcinku pokażę Wam, jak wygląda profesjonalny tester do sieci komputerowej. Tu mam przykład przewodu do podłączenia komputerów lub switcha, routera i tak dalej. To jest tester sieci komputerowej, Network Cable Tester. Tutaj mamy różnego rodzaju opcje. Wire Map, czyli umożliwia sprawdzanie po-, połączeń po prostu par przewodów, czy są poprawne. Tutaj mamy przyciski, przechodzę do góry, do dołu. Tutaj jest mierzenie długości i też również sprawdzenie podłącza-, podłączonych par. Do tego testera dostaje się taką końcówkę, gdzie możecie na przykład podłączyć ją, podłączyć sobie takim przewodem do gniazdka na przykład sieciowego i w budynku gdziekolwiek jesteście, to zacznie pipczeć, więc będziecie wiedzieli, że działa. I to pokazuje tutaj na ekranie, że zdalna lokalizacja jest rozpoznana i pokazuje okablowanie. No oczywiście tester z góry ma tutaj wejścia main, tak zwany loopback, czyli możecie sprawdzać również przewód, który znajduje się tutaj blisko, czyli w tym wypadku taki przewodzik sobie, czyli nie musicie w ścianie i tak dalej robić. Jeżeli chcecie w ścianie, to po prostu, to po prostu wkładacie to, ten przewód na przykład od gniazdka sieciowego tutaj. No i teraz załóżmy, chcę sprawdzić sobie, wykonać mapę podłączenia i nacisnę i zwróćcie uwagę, co się dzieje. <clears throat> Pokazuje mi, że jest lokalne podłączenie, a tu jest main, czyli to jest to gniazdo main, tu jest lokalne, a tu by było R literka, tutaj R, jeżeli byłoby to zdalne podłączenie. Widzimy, wszystkie pary są podłączone, nie ma żadnych X-ów. X-y mogą występować na liczbie lub X może występować tutaj. X po, po środku oznacza, że przerwanie w kablu nastąpi, na, na jakimś parze nastąpiło w środku, gdzieś w odległości. Jeżeli przerwanie jest tutaj X, to znaczy, że tutaj jest niedaleko gdzieś, trzeba dodać, zmierzyć prędkość, przepraszam, zmierzyć długość tego przewodu, zaraz Wam pokażę, jak to się robi i dziesięć procent trzeba odliczyć. Jeżeli tu byłby X, to trzeba od tego gniazda L tutaj y, zmierzyć dziesięć procent odjąć i wtedy znajdziecie y, po prostu y, tam, gdzie jest przerwane. I teraz przerwanie nastąpiło. Teraz następne, tutaj test, zwróćcie uwagę, nacisnę. I teraz widzę, e, jaka jest długość tego przewodu, jeden przecinek cztery dziesiąte metra. Więc y, widzicie, mogę zmierzyć po prostu długość e, przewodu e, i widzę pary odpowiednie, jak są podłączone. E, Więc oczywiście jeszcze raz to nacisnę.
Więc teraz macie widok. Oczywiście tutaj można dokupić końcówki do tego testera również do sprawdzania kabli koncentrycznych, telefonicznych, ale ja tych końcówek nie posiadam, więc ponieważ no, nie zajmuję się instalacją telefonów. I tu naciskam setup, tu mogę zmienić jednostki, na przykład na stopy, bo to w Anglii, i metry normalnie, i kalibracja, jeżeli coś się nie tak dzieje z urządzeniem. Więc widzicie, urządzenie proste, więc mogę naprawdę sprawdzić wszystko. Tutaj oczywiście na przykład, jeżeli bym podłączył teraz taki, tutaj widzicie gniazdko, to po prostu mógłbym się dowiedzieć, na przykład, czy te pary są poprawnie zamontowane. Robi się to bardzo prosto. Tutaj mam cały przewód, więc tutaj mam końcówkę tego przewodu, którą tu mogę włożyć, więc mogę tu sobie zamiast tego przewodu, ten przewód pójdzie tutaj do tego gniazdka, więc sobie go podłączę do testu, prawda? To tak w ścianie by było to gniazdko. A tutaj z drugiej strony, a te z drugiej strony po prostu, znaczy tutaj podłączę go do, a niech będzie do tego głównego, a tutaj podłączę do tego zdalnego. I teraz zwróćcie uwagę, pika i mówi mi, że jest podłączony. I teraz mogę sprawdzić wire map. Zwróćcie uwagę. Widzimy, że zdalna lokalizacja znaleziona i widzimy takie coś jak fail. Czyli widzicie, teraz mogę, możecie wiedzieć, że na przykład jest złe podłączenie w przewodzie i teraz widzicie, że to jest po stronie X, czyli tutaj gdzieś jest problem dziesięć, prawda? Więc w ten sposób mogę wykryć, że widzimy tutaj na czwartej, na czwartym przewodziku jest problem, czyli tutaj gdzieś, prawda? Tak samo oczywiście, czyli widzicie, mogę szybko sprawdzić, czy jest dobre podłączenie. No tu widzimy, że ten przewód ma dokładnie dwadzieścia metrów, więc widzicie, trochę tester nie pokazuje dokładnie, ale to jest, e, tak jak mówię, no nie jest to najdokładniejsze urządzenie, ale orientacyjnie widzę, że ma dziewiętnaście przecinek cztery metra, więc e, w ten sposób mogę szybko sprawdzić, co się dzieje. Jeszcze raz Wam pokażę wire map.
I widzimy zdalne podłączenie znalezione i znowu jest problem. Tu jest tak zwane I D, tu jest nieznane, ponieważ widzimy, że test tego przewodu jest niedobry, czyli należy poprawić podłączenia w tym, w tym gniazdku i w ten sposób może, możemy znowu dokonać testu. Więc tak wygląda urządzenie do sprawdzania przewodów testowych, do, przewodów sieci komputerowej. Trzymajcie się, cześć.